Ireneusz Rybicki to taki skromny przywódca duchowy. Człowiek o bardzo wysokich wibracjach i bardzo pozytywnej energii, którą zaraża już od samego spotkania, od samego pierwszego uściśnięcia dłoni.
Po spotkaniu z Ireneuszem do tej pory jestem jeszcze w szoku. Nie spodziewałem się, że ktoś może w takim stopniu rozłożyć moje życie na czynniki pierwsze i uświadomić mi, że tak naprawdę zna mnie lepiej, niżeli ja sam siebie. Jestem pełen podziwu dla nawet sam nie wiem do końca czego.
Jestem mile zaskoczona spotkaniem z Ireneuszem, bo spodziewałam się trochę zobaczyć i usłyszeć oszołoma, a tymczasem wszystko to, co usłyszałam na swój temat, to były bardzo rzeczy, było to rzeczowe, bardzo konkretne, osadzone w naszych realiach.
Bardzo fajnie jest dowiedzieć się rzeczy, które tak naprawdę sobie wiemy, ale nie zdajemy sobie z nich sprawy. Dopiero ktoś inny musi nam je uświadomić.
Podałam mu swoją datę urodzenia, imię i on właściwie nie znając mnie, nie widząc mnie wcześniej, powiedział na mój temat no w zasadzie wszystko chyba, co ja o sobie gdzieś tam wiem albo nawet nie do końca sobie uświadamiałam. I tak jakbym była opisana cała, tak? Tak jakby na mnie patrzył i po prostu przeczytał, patrząc na mnie i znając moją datę urodzenia, wszystko, co tylko można o mnie wiedzieć.
Poznajemy siebie i wiemy, że możemy jeszcze lepiej przeżywać różne sytuacje w naszym życiu i wiedzieć, jak postępować w różnych sytuacjach, które na co dzień nas spotykają, a tak naprawdę nie zwracamy na nie najmniejszej uwagi.
Przyznaję, że pierwszy raz się spotkałam z taką sytuacją, że ktoś po prostu tak dobrze, tak tyle o mnie wiedział, w zasadzie nie znając mnie w ogóle nigdy wcześniej.
Od spotkania z Ireneuszem wiem, jak się zachowywać i jak podchodzić do moich problemów życiowych, które de facto już nie są problemami, bo nauczył mnie tego, że to, co spotykamy na naszej drodze, to są tak naprawdę wyzwania, a nie problemy.
Wiele rzeczy stały się dla mnie jasne i właściwie to się czuję trochę spokojniejsza. Rada, czy tam wskazówka na to, jak sobie poradzić z tym, z czym się borykam, też jest jak najbardziej rozsądna. Nie, no myślę, że to po prostu rewelacja, że to taka naprawdę bardzo naturalna, w bardzo przyjacielskiej atmosferze psychoterapia, bez jakiegoś takiego szargania, bólu, <laughs> przynajmniej dla mnie.
Polecam nie tyle nawet jego warsztaty, co chociażby poznanie tego niesamowitego człowieka, który jest całkowicie wyzbyty ze swojego ego, który akceptuje wszystko, każdą sytuację i uczy tego też Ciebie. Także zapraszam bardzo serdecznie.